Dzień dobry, witam wszystkich. Teraz zagramy w Eternal Doom. Eternal Doom to taki dodatek do Dooma dwa, który został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. I on działa w klasycznym Doomie bez żadnych jakichś ulepszeń, bez żadnych usprawnień, bez żadnych portów. A żeby stało się Eternal Doomowi zadość, to ja go, w niego zagram w porcie, który się nazywa Eternity. Nie korzystam nigdy z tego portu, ale skoro jest Eternal Doom, to port musi być Eternity. I ponieważ to jest Eternal Doom, no to trzeba poczuć respekt do Eternal Dooma i, i najniższy poziom trudności wybierzemy. I będę grał tylko klawiaturą, bo to jest klasyczny Doom i wtedy się grało tylko klawiaturą. Oczywiście John Romero tak nie grał. I co, co ja wam mogę w ogóle powiedzieć o tym Eternal Doomie, bo mam tu obok otwartą całą kartę z Doom Wiki kropka org i, i mógłbym czytać to i, i tłumaczyć. I tak byśmy spędzili cały ten film, ale powiem tylko, że no tutaj są trzydzieści dwa poziomy. I robiło to wielu różnych maperów. Na początku zaczęła to robić taka drużyna, która się nazywała Team Eternal, ale później to y, przejął ten projekt y, Team T N T, o, czyli Eternal zmieniło się na T N T, a Team zostało. I ten W A D się cechuje tym, że tutaj jest dużo przycisków do, do znalezienia i one są poukrywane w takich nieoczywistych miejscach. I na pierwszej mapie tego nie ma, ale, ale później jest tego dużo. I można rwać włosy z głowy, dochodząc do tego, gdzie są te przyciski, jak są ukryte. I aha, i oni się tu śmieją i mówią, że, że jesteśmy over there. A, a muzykę w ogóle, bo muzyka jest komponowana do tego wada przez Richa Nagela i tutaj jest napisane, że on ją komponował na czterech kartach dźwiękowych. Na czterech kartach dźwiękowych. On miał cztery karty dźwiękowe. Znaczy, tak naprawdę były trzy karty dźwiękowe i jeden to był taki... Hmm. A dokładnie nie wiem, co to było w zasadzie, ale to też była taka karta, tylko że, że od MIDI, od MIDI to było, do, do MIDI służyło, ale dokładnie to nie wiem, to nie będę mówił. No i, a, i imp widzieć, imp też jest tutaj ciemniejszy, znaczy, że, że to będzie groźniej. I w ogóle nasza twarz też jest inna, taka rozłożysta jest bardzo, no.
I mamy takie szkiełko na oczy, żeby nam krew nie pryskała do oczu, jak zabijamy. Także tu jest potrzebny klucz niebieski, ja tego klucza nie mam, także będę musiał stąd niestety wyjść. Jedziemy zatem tą bardzo, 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 bardzo wolną windą do góry i słuchamy, jak ona tutaj nam szumi do uszu, prosto do ucha nasz, nam szumi prawego i lewego. Jeżeli ktoś ma słuchawki. Yy, dobra, i musimy znaleźć ten niebieski klucz, on jest tutaj niezbędny do przejścia. To jest czaszka, więc tutaj nie będzie niebieskiego klucza, ja, ja to już wiem. Tutaj e, leczą plazmę, o. Ale jest otwarte promieniowanie, tak było napisane tam u góry. Na pewno jest to prawda. Ale uwaga, uwaga, bo skoro tutaj jest radiacja, to tutaj jest ukryty strój przeciwko radiacji. I teraz trzeba się domyślić, że ten komputer to jest tak naprawdę przycisk, który otwiera. I tutaj już jest promieniowanie i, i, i boli nas z tego głowa, także trzeba ubrać strój przyciskiem znowu. Tak jest. I z drugiej strony to samo. Symetria musi być, tylko że tam były kaski, a tu są butelki. Uzupełniłem tyle zdrowia, tyle zdrowia mam. Tak. Bo dzięki temu, że gram na najłatwiejszym poziomie trudności, tak mi dobrze idzie. Gdybym grał na trudniejszym, to by mi szło źle i bym się źle bawił wtedy. Ale to wiadomo, tak wyższy poziom trudności, bo to jest Eternal Doom, nie? To trzeba się wykazać tutaj dobrą taktyką i dobrym refleksem i dobrze walczyć z potworami, wiedzieć jak bronię zmieniać, kiedy i czym strzelać, do kogo. Ale nasza postać przynajmniej e, dźwiga tu, o, drabina, to takiej funkcji nie było w Doomie jeszcze. Nasza postać przynajmniej umie dużo amunicji dźwigać, aż dwieście nabojów do pistoletu. To się nigdy przecież nie może skończyć. I pięćdziesiąt nabojów do, do shotguna. Kto by pomyślał, żeby tyle nabojów dźwigać naraz? Jakim być trzeba nad człowiekiem, żeby coś takiego umieć udźwignąć. I tutaj mamy, no, taki schowek. Schowany przycisk. Ja nie wiem nawet, czy ten przycisk otwiera sekret, czy, czy też otwiera... Nie, on chyba nie otwiera sekretu, on mi się wydaje, otwiera tutaj klucz czerwony, ale pójdziemy najpierw do drugich drzwi, zanim w ogóle stąd pomyślimy, żeby uciekać. Tu jest kolejny schowek, drugi schowek. Oni specjalnie mają tutaj taką windę, żeby chować tam pudła, te najbardziej ciężkie. I tak, i jest tutaj czerwony klucz. Zarąbiście.
I nie wolno tu wchodzić, bo tu jest storage facility. Także wracamy z powrotem na górę, bardzo wolną windą. A jakby ten, jakby w ogóle nam, nie wiem, tak szło za, nie, nie za dobrze, tak, to ja znam takie tajne, tajne hasła do tej gry, to pamiętam jaki kolega mojego brata, jak byłem bardzo mały, grałem w Dooma na właśnie tym najłatwiejszym poziomie trudności, to on mi przyszedł i się zapytał, czy znam tajne hasła do tej gry, czy ta, kody, kody, to były kody, tak, kody. Tak powiedział, że to kod, czy znam kody. Ja powiedziałem, że nie znam i on mi wtedy napisał na kartce, żebym wiedział, te kody znał. I później grałem na najłatwiejszym poziomie trudności i do tego z kodami. I wtedy mi już szło bardzo dobrze. Kto mnie szczelił? I na przykład taki kod jest, o, I D D Q D i wtedy nam się oczy świecą na żółto, a jak widać straciłem zdrowie, miałem dużo zdrowia, teraz mam mniej. To jest, jest moja dwururka. Celuję w, ją w obie rurki. Szczelam. I tutaj są więźnie, że więźniów uwolnić. Dobra, wyłączmy tego koda, dlatego że tutaj jest, patrzcie, popękana ściana. Jak szczelę, to ona całkiem już pęka. I tutaj mam taki... To jest... Mm, kod w kuli, o. Tylko że to działa tylko na chwilę. I jeszcze do tego nakłada takie paskudne bielmo mi na oczy. Że otwieramy tutaj i zabijamy. Jak zabijemy, to mamy żółty klucz. Reszty już nie musimy zabijać, wyjdźmy stąd. Jeszcze jest drugi taki kod. On mi też ten kod zapisał, ale ja później się nauczyłem trochę innego kodu, taki, który jest mniej... E, mniej przeszkadza w graniu, o, bo on mnie nauczył tego kodu, który bardziej przeszkadza w graniu. Ten kod się nazywa I D K F A. E, to jest prawdziwa historia, żeby nie było. Yy, no, ale... Ale ja się później nauczyłem takiego mniej, kodu, który mniej przeszkadza w graniu. Ten kod się nazywa I D F A, bez K. I on mniej przeszkadza w graniu, dlatego że nie daje kluczy. Tutaj jest koniec poziomu, wygraliśmy. I mamy teraz poziom drugi, który się też nazywa New Level, ponieważ Port Eternity tak napisał, że to jest New Level, ale tak naprawdę ten poziom się nazywa inaczej. Nazywa się Tower of Hell. O, i teraz jak użyję tego kodu I D K F A, to dostałem wszystkie klucze mam i mam wszystkie bronie. I mogę teraz każdego przeciwnika zabijać najsilniejszą bronią w grze, bo czemu nie? Widzieliście coś takiego kiedyś w jakiejś grze innej? Bo ja tylko tutaj. No i jeszcze w paru innych. Tam są potwory, ale daleko. Gincie! Mam taką silną broń, że nic mi nie zrobicie. I tam na górze nic nie było, to chodźmy na dół. Na dole jest woda, ale brodzimy po kostki tylko. Całe szczęście.
No, no niestety, ale wszystko nas wywraca do góry, a, a chcę być na dole. Co to kurde ma być? Tutaj coś blokuje. Hmm. To może ten, wróćmy na górę i ja tutaj na przykład o tak spadnę. Nie, nie tak, tak. No i to jest właśnie, widzicie, to jest właśnie Eternal Doom, że się tak chodzi i się chodzi i się do niczego nie dochodzi. Na tym polega granie w Eternal Dooma. To jest W A D, których się już nie robi. Nie robi się już takich wadów jak, jak Eternal Doom. Nie, czasami się robi, ale, ale one są właśnie wtedy takie same, że, że, że się w nich chodzi i chodzi i do niczego się nie dochodzi nigdy. Tutaj jest jakaś pęknięta ściana. O, wywo- wywołałem. Wywołałem chłopa. Teraz się złamał na pół i z chłopa się zrobił półchłopek. Jest, mam niebieski klucz. Mam niebieski klucz. Mam, ale i to jest nieważne, bo i tak mam wszystkie klucze, więc idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj można przejść, bo tu jest pęknięta szyba. Masz rakietą. O nie, to przez szybę nie, nie przeleci rakieta. Nie wiedziałem, myślałem, że przeleci, bo w Doomie zwykle przelatywała. Jak można było przez coś patrzeć, to można było też strzelić, ale widać nie w Eternal Doomie. Eternal Doom y, zmienił zasady. To jest w końcu Eternal Doom, nie? To, to wszystko jest możliwe. Tak oto pokonałem wszystkich przeciwników i, i znowu nie wiem co dalej. Koniec, koniec mojej, mojej gry tutaj chyba nastąpi zaraz, bo, bo już się gubię i, i to jest Eternal Doom, tak? Także mogłem się tego spodziewać. Że nawet, naj, nawet najłatwiejszy poziom trudności nie spowoduje, że, że poziom będzie do przejścia. Bo jak wymyślą taki poziom, gdzie nie wiadomo gdzie iść, no to, no to to pokona każdego. No. To nie da się tego już ułatwić. Nie ma takiej możliwości. Tam też nic przecież nie ma, także nie, nie wiem co dalej zrobić. Utkno, utknąłem tu permanentnie. Yy, na zawsze już. O, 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 tu są świeczki. Nie no, spadłem na dół. Chcę na górę. Gdzie to jest? Tu. Wróćmy. Tu coś są, tu świeczki, świeczki. Zatem może tak. Ha, ha, wymyśliłem. Wymyśliłem, mam, mam, mam przedłużenie mojego zdrowia i życia.
Ale tu już nie można wybić szyby. No i znowu spadłem na dół. Nie. Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem co począć. Nie, naprawdę już nie wiem. Czy tutaj trzeba szczelić? Wszystko mogę szczelić, ale to mi nic nie da. Czy tutaj trzeba spaść na dół? O, butelki, butelki, dobrze. Napiję się bardzo dużo niebieskich butelek. One uzupełniają zdrowie i życie. I mogę wrócić na górę. I może jeszcze tutaj do, do krwi tej spadnę czerwonej, czy innego też szlamu jakiegoś, ale stąd już nie ma wyjścia i nie ma tutaj też śmierci. A jest wyjście jednak jest. Sorry. No dobrze, to jeszcze znam taki kod, to się też tego kodu na, nauczyłem później, yy, że można przejść przez ścianę. Jak już jestem za tą ścianą, to, to mo- mogę grać dalej, nie? O. To jest trujący szlam pewnie, tak? To jest trujący szlam, ale dla nich nie jest trujący, oni żyją. W szlamie czują się dobrze, to była dla nich taka kąpiel odświeżająca. Taki spa. I mamy żółty klucz oczywiście, więc możemy przejść z drogi śledzie. No i przegrałem. I moja twarz zrobiła się taka czerwona teraz, bo jestem nieżywy, nie? No, także jak zacznę sobie jeszcze raz, to już nie mam żadnej mojej broni, więc, więc jestem zrezygnowany i, i nie chce mi się już to grać. Już nie będę w to grał.